Ludzie w okresie masowym popełniają wiele mniejszych bądź większych błędów. Jednym z tych większych błędów jest przekonanie, że białko na wysokim poziomie w okresie masowym jest najważniejsze do tego, aby w sposób optymalny budować masę mięśniową. Tak naprawdę nieważne, jak dużo tego białka zjedzą, 200, 300 czy nawet 500 gram, to i tak nie urosną, jeśli nie będą w nadwyżce kalorycznej. Więc dzisiaj będę chciał w prosty sposób wytłumaczyć, dlaczego samo zwiększenie ilości spożywanego białka nie przyczyni się do zwiększenia Twojej masy mięśniowej i dlaczego, żeby rosnąć, potrzebujesz więcej kalorii ogólnie, a nie więcej samego białka. Najprościej będzie to wytłumaczyć, mówiąc, że Twoje ciało ma swoje priorytetowe potrzeby i czy tego chcesz, czy nie, w pierwszej kolejności będzie dążyło do zaspokojenia tych potrzeb. I wyjebane ma w to, że Ty trenujesz siłowo i chcesz zbudować masę mięśniową. Na początku organizm musi zaspokoić swoje potrzeby energetyczne, co oznacza, że to, co zjesz, strawisz i wchłoniesz w jelitach, w pierwszej kolejności zostanie wykorzystane do podtrzymania Twoich funkcji życiowych, regeneracji tkanek czy utrzymania temperatury ciała. Do pracy m.in. mózgu, wątroby, układu odpornościowego, mięśni oraz ich regeneracji. Więc jeśli Twoje zapotrzebowanie kaloryczne wynosi 3000 kalorii, a Ty dostarczyłeś 2800, z czego nawet 300 gram to może być białko, to do nadbudowy Twoich mięśni zostanie wykorzystane dokładnie 0 gram białka. Ponieważ jak wcześniej wspomniałem, priorytetem jest utrzymanie Cię przy życiu, więc całe 2800 kalorii, które dostarczyłeś swojemu ciału, plus 200 kalorii, które zostanie wzięte z glikogenu lub tkanki tłuszczowej, zostanie wykorzystane na te właśnie cele. Mając tą wiedzę, możemy przejść do omówienia, w jaki sposób podczas nadwyżki kalorycznej będziesz w stanie budować masę mięśniową. Więc na podstawie poprzedniego przykładu, jeśli Twoje zapotrzebowanie kaloryczne wynosi 3000 kalorii, a dostarczyłeś 3200 kalorii, to po zaspokojeniu podstawowych potrzeb zostaje Ci 200 kalorii. I teraz te dodatkowe kalorie, zwane właśnie nadwyżką kaloryczną, mogą zostać wykorzystane na dwa sposoby. Albo zostaną wbudowane w tkankę tłuszczową, jako zabezpieczenie, gdybyś kiedyś miał przymierać głodem, albo zostanie wykorzystane do nadbudowy tkanki mięśniowej i dopiero w tym miejscu białko, które tak skrupulatnie liczyłeś, aby dostarczyć je w odpowiedniej ilości, zostanie wykorzystane do zwiększenia masy mięśniowej. Oczywiście jak w każdym przypadku będą wyjątki. Osoby początkujące, otyłe, ale również o niskim poziomie zaawansowania oraz osoby, które straciły masę mięśniową, ponieważ nie trenowały, bo miały na przykład kontuzję, będą w stanie do pewnego momentu zwiększać przekrój mięśni, nie będąc w nadwyżce kalorycznej. I to by było na tyle. Do widzenia.